Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was. Kochani, słowo dzisiejsze to: moje owce. Przeciekawa rzecz, słuchajcie, dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii o tym, że ci, którzy go słuchali, nie, nie wierzyli, ponieważ nie byli Jego owcami. Nie, moje owce mi wierzą, moje owce mi wierzą, bo mnie słuchają. Czy jestem owcą Jezusa? Jak to sprawdzić? Jeśli w moim sercu. Pojawiają się wątpliwości wiary, to być może odłączyliśmy się od stada, odeszliśmy od wspólnoty, od wspólnoty owiec. I wtedy już Jezus nie może powiedzieć o nas: Moje owce, a przynajmniej nie: Moje owce w stadzie, bo te moje owce, powie Jezus, gdzieś tam błądzą po krzakach, a nie idą, nie idą w stadzie. To jest te, te wątpliwości wiary mogą być takim papierkiem lakmusowym naszej e, naszego bycia we wspólnocie Kościoła, to znaczy tej jedności ze wspólnotą Kościoła, w myśleniu, w mowie, e, w, w sercu, e, w słuchaniu e, tego, co na, e, te, tego, co nazywamy instytucją e, nauczycielskim urzędem Kościoła. Kiedy, kiedy, zabra, kiedy zaczyna brakować tej jedności, to znaczy, że my no, gdzieś od tej wspólnoty, owiec w cudzysłowie, oddaliliśmy się i stąd wątpliwości w naszym sercu. Więc wtedy trzeba szybko się zreflektować, zobaczyć, gdzie te moje owce, Jezus, o których mówi Jezus, idą, no i dołączyć jak najszybciej a jeżeli sami nie mamy już siły, to trzeba poprosić Jezusa, żeby się zatrzymał i jako dobry pasterz znalazł tę, którą, która się zabłąkała. Kochani, zapraszam na już jutro na kolejną odsłonę projektu ABBA. Mam nadzieję, że spotkamy się w statnika 18. Jak ktoś nie może być fizycznie, to zapraszamy oczywiście na transmisję na YouTube czy na antenie Radia Profeta. Niech nas szczerze i błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra nie tylko w jednym słowie, ale i też podczas projektu Abba.